No spoko, spoko. Designu nie ma, ale przynajmniej pod farmę coś jest. Ja już tepam dalej. Obiecałem wam, że będę tepał, to potepam, y, potepam, potepam i Dumik tepam. I w ogóle master co pytał się trójko, a jeszcze zwinuje nielotkę i pięćset ka, nie? Czyli są tak free topki, że to hit. Siema Traflox. Hmm. Dobra, cztery sekundki, trzy, dwa, nie hitajcie mnie, klucz jest jeden na bazę, więc się podzielcie dropem. No tutaj co? Tutaj jakiś, co to jakiś dywan? Co tu za dywan? Zobacz, z bloku diamentu. Nie, no czuć prestiż. Czuć prestiż w tej bazie. Zobacz, kolorowo masz Dumik. Czuć prestiż. Chłopco ma normalnie, zoba. Diamenty. <laughs> Komura, tak szczerze? Dzisiaj poszła bańka za chyba stówę? Chyba tak, no. Jeśli masz jakiś Excalibur na serii, Łoterek jaki chcesz? Jeszcze muszę ten, tego ziomka ogarnąć, nie? Z tym Excaliburem w ogóle. Bo czajcie, że ziomkowi...
W O T E R E K zero dwa.
Ziomek kupił Excalibur i... i mu go usunęło, nie?
trzy złote. Siema, jakie masz Xa na sel?
Pytanie, kiedy będzie właśnie Maciek. Mam, jakie mam Excalibury? Mam pięć dwójkę, pięć jedynkę, pięćdziesiątkę, cztery dziewiątkę, cztery ósemkę, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, bo mam, no wszystkie prawie skupiłem, nie? Z rynku zazwyczaj. Anarchiczny resell będę robił, jak chcesz, komura. O, tu jeszcze farma tego. Lawy też spoko w sumie. A tu taka droga ta lawa? I na tej lawie idzie zarobić, że oni tak tu lawę sylają. Największa farma pikli, T P A. Czekajcie, największa farma, T P do cztery cztery zero cztery cztery. Jest taki nick, bez kitu, nie? A, nie wiem, czy ci dałem klucz w razie... No, jak, jak nie da... no jak dałem dwa, to masz farta, Dumik. Jak dałem dwa, to masz farta po prostu. Największa farma pikli. Hmm, ty. Taka największa, chyba taka sama jak u tamtych, wiesz? Jest tu? Nie no, zobacz, to jakoś mało. O, to jakoś mało tych pikli daje. Tam chłopaki to lepiej chyba mają. Tu trochę dało, jakoś wolno, wiesz? Jakoś wolno masz kluczyk, bo nie no, farma duża, nie? Ale jakoś wolno to ci idzie. Fajna, no fajna baza, fajna, taka pod zarobek. Jakoś mu wolno to będzie szło temu ziomkowi.